Koła.
Dzień dobry, to ja ridi862 i moja ekipa. Zapraszamy was na Fortnite oddziały. Dziękuję.
Ej, ile ty tego mówisz?
I se kupisz fałdolce, co nie?
Krzysiek! Ej, Krzysiek, o to ci chodzi?
Za każdym razem.
Krzysiek, o to ci chodzi?
Co?
Ale ty live'y robisz, czy co?
Chodź tu do mnie, Krzysiek.
Czy
Za
Z tyłu, z tyłu.
oddziały?
każdym razem, bo każdy odcinek to jest oddzielny filmik, wiesz?
O to Merycy chodziło?
No.
I jak nam nie pójdzie, to też muszę to samo powiedzieć, bo nie wiem w końcu, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, nie?
On jest fajny. O, Mikołaj też spadł.
Krystian, jaki masz kilowy? Ja mam niebieski.
Mocno lecimy?
Jak
I
Ja mam, nie
są?
lecimy.
pokazuję.
No dobra.
Ja muszę wyskoczyć. Ja muszę wyskoczyć, żeby zobaczyć kilowca. No nie, mi się kabel odpiął.
Ale to się ładnie świeci ten bus. Mi się podobają to światełko najbardziej.
A mi się podobał Mikołaj. Bo jak sobie zobaczysz kamerkę, to widzisz Mikołaja normalnie.
No.
On niebieski. No nie, on są niebieski.
Ale...
Ja cały czas mam niebieski. Raz miałem
No, a...
Nie, ja mam niebieski.
fioletowy, cały czas niebieski.
Ja mam niebieski. Aha, kilo.
Ja mam ten, bo ja mam strasznie dużo kilów niebieskich i ten, mam jeszcze jeden, mam kilka też zielonych, ale to mało.
No ja też mam. Nie wiem, czemu kilo jest.
Dwa chyba, czy trzy albo cztery.
Ja mam dwa niebieskie, ja mam dwa zielone. A niebieskich mam chyba sześć.
Ja mam więcej, bo ja gram dłużej, nie? Ty
No, ty grasz.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle mam Ale ja już tego nie robię.
grasz dwa sezony mniej, bo ty zacząłeś od dziewiątego.
No, ja do tego tylko sezonu kupuję wszystkie rzeczy.
No. Ja lecę tu. Ja pójdę po
A ja nie robię tego
Oj.
zamrażarkę.
wyzwania już.
Wiesz jak, ja już mam fioletową broń.
Ej, zostaw to!
Serio?
Showship! Jaki cham!
No dobra, nie płacz.
Ja chcę sobie wyzwanie zrobić, a to no to...
Ten znalezione, nie kradzione.
No właśnie.
Ja go i tak wyciszyłem, więc... O, niebieska pompa wolna, z której nie umiem i tak grać.
Ale daj mi ją. Daj mi ją, ja ci dam tego, bo ja mam same niebieskie bronie.
Nie. Nie.
Ja mam same niebieskie bronie.
Nie, słyszę. No mam cię w dupie, słyszę.
Ja mam same niebieskie bronie.
Ja też mam.
Ja mam same niebieskie bronie, daj mi ją.
Nie, ja też mam. Ja w to nie gram, ja ci nie dam jej. Chodź się.
No ja mam same niebieskie bronie.
Krystian, widzisz? Krystian, widzisz?
Gdzieś.
Ja znalazłem prezent od razu chciał, a i tak nikogo nie zabił z tego.
Ja też potrzebuję broni.
A Krzysiek tobie dał złotą pompę. Dobra, no to my tobie mieczy nie damy.
Nieprawda.
My tobie mieczy nie damy i spoko.
Krystian, jak umrze, nie podnosimy go.
Okej.
Oddaj mi to.
To mnie tego nie znalazłem, nie ty.
Dawaj to. Ej, no pa, jaki złodziej.
No.
Ja to znalazłem.
Ej, to jest... Ej, Rydy, daj mi przyłócę, Rydy, daj mi przyłócę.
Chłopy, ja nie będę go z wami już więcej gdzieś tak kłócić. Tak.
Rydy, daj mi przyłócę.
PMA? Ej, Bruno, co chcesz? PMA?
PM i pompę.
To nie, pompa jest moja. PM znalazłem, nie ty.
A PM jest mój.
PMA co daj mi miecz.
Nie, nie dam ci miecza. Ja znaleziona, nie kradziona. Ty mi ukradłeś przed nosa.
Ja z tobą nie gram. Ta miecz? Nie ukradłem.
No, ale mi ukradłeś PM-a sprzed nosa.
Znowu te fajerwerki.
No, oddałem ci go, bo nie wiedziałem, że twój jest.
No, za 6 sekund będziemy tańczyć. Więc szybko otwieracie skrzynki.
Jak taki jesteś chamaty, okej.
No, zaczynam. Ej, Grzesiek! Grzesiek, chodź tu!
Krystian, mam fioletową snajpę, Kardaś, dla ciebie.
Grzesiek, chodź tu! Grzesiek, masz!
Ja mam same niebieskie buty.
Masz, Kardaś.
Różowy mieczyk. Różowy mieczyk tam ci wyrzuciłem.
O, to sam sobie zrobię.
Dzięki.
No, jakie chamaty.
A nie ma za co.
Lidy, weź mu coś powiedz, bo się jest chamaty.
Ja zaraz skończę z wami grać, bo normalnie wstyd.
Ale co? On kradnie, to ja mu dam tę snajpę.
Nie, ja chcę z tobą grać. Ja z nim nie... Ej, czekaj, Lidi. Ja ich po prostu wyciszę i tyle.
No. Krystian, fajny ziomek, co nie?
Lidi!
No, super.
Wiesz, jaki jest najlepszy sposób, żeby się z nimi nie kłócić? Wyciszyć ich.
Wywalić ciebie z ekipy. Krystian, patrzcie, co mam dla ciebie.
To jest najlepiej.
P90.
No serio?
Nie ma sensu z takimi pacanami
No.
Ej, dzięki.
gadać.
A wiesz, jak ja mam kilof?
Ja, fioletowy.
Z tobą gadam, bo ty jesteś spoko.
I?
Chcesz jedną małą potę? Ty masz.
Nie, nie, spoko na razie. Zostaw trzymaj.
Ale zostaw mi kartę te, tu ten. Jak to się nazywa?
Niebieskie?
Nie. Mi też dawaj.
Nie no, ale to jest chamskie.
Babci dawałem ten.
Mają 4 miecze, po co typowi 2 miecze, nie?
Ale to ci mam zostawić, bo nie słyszałem nic.
A ej, a chcesz zieloną wolną?
Ej, się co mam ci zostawić, bo nic nie słyszałem.
Co?
Dzięki, bo nie mam żadnej pompy.
Krystian, dawaj mi też dawaj rzeczy,
Wezmę.
A to ja ci wezmę, żeby ci nie
okej? Bandage ja mam.
Dobra, tylko ja mam...
zabrali, ci nie wiedzieli, żeby to...
Nie, to mi nie wezmę.
Tylko niebieskich nie mam akurat.
Ej, miecz tu jest.
Spoko, spoko, ale ten, ja ci dałem, ja chłopie, widzisz, co ja ci dałem?
Ej! Tak, ej, Rydy ci tam zaskoczył niebieską broń.
Snajpę złotą kiepską.
Ej, Rydy tam ci zaskoczył niebieską broń.
Zostaw mój miecz. Chodź tu, chodź.
Nie, bo mi, ten gościu mi weźmie pewnie.
Ktoś tu coś strzela, chłopaki, ogarnijcie się wreszcie.
Ej, Krystian, patrzcie, co mam.
Ej, chodź tu, Ridi, weź tą pompę.
Ej, chodź tu, Krzysiek, szybko.
Nie, idź sobie rób.
Ja ci to zatrzymam. Nikt ci tego nie zabierze, chodź tu.
Dobra, idę.
Ja idę to ogarnąć.
Dzięki. Ja mam ścieżkownik. Ej, a masz ammo do ścieżkownika, Kardaś?
Mam.
A dasz?
Proszę. No tutaj.
Nie widzę żadnych chłopów. Ale słyszałam sam, że strzelali.
Ktoś tu strzela
A,
Niech cię zabiją.
coś blisko.
ktoś strzela.
To ej, Krystian, niech pójdzie Wojtek, niech go zabiją, to go nie podniesiemy.
A to nie nasi? Ej, nie, ja ich słyszę, tych chłopów. Oni gdzieś tu są.
Dobra, Krystian, chodź, podjeżdżamy, bo...
A nie, tam są, tam są. Widzę budowlę.
No i co z tego, że tam jest budowla? A tutaj są gdzieś jak za tą ścianą. Są tu, widziałem.
No tu jest.
Idziesz z nami, Didi?
Idę, idę.
My się z nimi klepiemy.
Dobra, leży.
No, oni sami na nich lecą.
Krystian, mogę lód?
No właśnie, ja tylko wezmę macy.
Dobra, zabili go. To był jeden typ. Nie, nie, tam się strzelają hopy.
Spoko.
Dalej się strzelają gdzieś.
No i co z tego?
Czekaj, ja ich odciszę.
Grzesiek, masz ammo do snajpy?
No, masz 30, bo nie mam.
Ej, chłopaki! Ej, chodźcie ze mną. Chodźcie ze mną to zobaczyć.
Krystian, my koledzy, nie?
Ej, idziecie ze mną to
Co?
My to koledzy, nie?
zobaczyć, bo tam się strzelali.
Krzysiek, masz tu.
Ej, chodźcie tu! Ej, chodźcie tu!
O, dzięki.
Wzywam wsparcie.
Ej, Grzesiek, Grzesiek masz, Grzesiek masz.
Ja biorę tą pompę niebieską.
Jeszcze jedną. Grzesiek, Grzesiek, stój!
No wiesz.
Czekaj, czekaj, Krystian.
Grzesiek!
Czekaj, ej, Reedy, mogę pompę?
A czekaj!
Weź.
Masz to mnie, masz tu, masz wolną. Chcesz wolną czy szybką chcesz?
O. Nie, nie chcę.
Szybką chcesz, bo ja wolę szybką.
Grzesiek, chodź tu. Grzesiek!
Ja wolę szybką. Ej, uważajcie, bo tu się...
Mhm.
Ej, uważajcie, tu są te boty.
A jak ja miałem złotą wolną, to wziąłeś mi, albo wolisz ten, a miałeś taktikala. Ja cię nie rozumiem, chłopie.
Chodźcie, idziemy do strefy.
Ej, kto chce to, bo ja mam to.
Ja nie mogę.
Ja też nie.
Chyba że ktoś chce auga, to mogę dać auga. Ej, uważajcie, typy! Stamtąd walą ze snajperek.
Dobra, idziemy do strefy.
Stamtąd walą snajperek.
Tam też jest.
Ja się typów nie boję, ja idę do strefy.
Ja też. Krystian, a ty, ten, on ma miecz, ten chłop?
Nie ma, <laughs> nie dałem mu.
To dobrze.
Ja mam miecz.
No ty masz miecz, ciekawe skąd.
O. Ej, on, Krystian, on gadał, że nas wyciszył, a sam ten, ale on to...
Nie, odciszyłem was teraz. Teraz was odciszyłem.
No.
Aha.
Tylko się nie drzyjcie, bo mnie głowa boli.
Wojtuś, do której klasy chodzisz?
Dobra, który to był? Lidii, który to był?
Krzysiek pewnie.
Nie, Krystian.
Krystian, tobie też widzę bije dzisiaj.
Jego głowa boli? Ja go wyciszyłem, bo mnie denerwuje takie coś.
Dostaję.
No akurat mnie trochę boli, bo się walnąłem.
Dostaję plecy. Uważajcie.
Ja jestem za wami. Ja nie strzelałem. A widzę hopa. Jest koło mnie.
No niech cię zabije.
Hopy są koło mnie.
Krystian, ale dostałeś.
No właśnie widziałam. Widziałam.
Tam jest. Hop tam jest. Oła!
Ja pier...
Co? Skąd snajpę dostałem? Ma ktoś coś do leczenia?
Tu jest. Mama, ale ci nie dam.
O Jezu, jaki mam.
I tak nie mam nic.
O, ale poskoczył idealnie. Pode mną nabój przeskoczył. Przyleciał.
Ja jadę do tego domu, co idzie Krystian. Dostał 29.
75! 75!
Nawalajcie to hopa, nawalajcie, ja go wezmę od pleców.
Chłopów jest tu za dużo.
Pomocy!
Lecę, lecę, tylko się uleczę. Dobra, lecę.
Uważaj, masz bok. Góra, góra.
Nie no.
O nie, powoli... O nie, powolili mi Grześka. Gdzie oni są?
Uważaj, plecy, Ridi!
Już po was.
Fajny jest ten karabinek. Ten pistolecik.
Grzesiek, wezmę ci śnieżkownicę.
No, nie, nie musisz.
Kto mi zajumał snajperkę? Wojtek.
A, ty ją chciałeś, masz,
To ja akurat.
Nie, weź sobie, Wojtek.
masz. Ej, już.
Weź sobie, Wojtek, weź.
Nie, masz, masz.
Krystian, weź sobie ten.
No, dzięki.
Krystian, weź sobie, idź szybko do strefy.
Poczekaj, ja się uleczę.
Ej, ja się uleczę, weźcie mnie osłaniajcie.
Spoko.
Dobra.
Ja się uleczę małymi potami. Dobra, jedną małą potę.
Szybko, Krystian, ale nie musiałeś mi brać tego.
Czego?
Ej, dobra, tu jest duża pota.
Nie, wziąłem ci, spoko, spoko, wziąłem ci.
Ej, na słonych odrodziłbyś się, czy nie?
Ale jej nie wezmę.
Na słonych.
No mogę odrodzić, spoko.
No spoko. Ej, tam nie.
Nie, tam jest typ z mieczami.
No właśnie. Wiem, idźcie. W strefie. Minus 200. Dostał. On spadł chyba.
Gdzie wy go widzicie?
Krystian, on dostał minus 200, co nie?
Gdzieś tutaj jest. No widziałem to.
Ja sobie biegnę do strefy, bo zaraz... Za mną jest od razu strefa.
Albo nie, bo ty nawet nie dobiegniesz.
Chodź, Krystian, dalej, chodź, Krystian, dalej.
Dobiegnę. Ja będę miał full HP. Tam masz gościa.
Chodź, Krystian, dalej.
Ja pieprzę, jak ja mam drewno.
Krystian, weź mi zamiast śnieżkownika ten pompę jakąś.
Hop dostał minus 100.
Niebieską. Albo ten, weź mi tego.
Hop ma minus 100 jak coś, bo dostał ode mnie ze snajpy.
O ten tutaj?
Ty masz
Bo dobrze walę ze snajpy, więc dostał ode mnie hop. Ej, biegnij, Ridi, do strefy.
Idę, idę.
Ja oczywiście zginę. Znaczy ty dojdziesz, ja mogę nie dojść.
na biało ma, leży.
No brawo, bo ode mnie dostał za 100.
Krystian bierze lód. Jeszcze jeden jest.
Tam są dwóch gości.
Widzę ich.
Oni mają już strefę, także pamiętajcie.
Dobra. Lećcie, może próbujcie lecieć do strefy.
Krystian, uważaj. Weź sobie, no.
Jak macie jakieś leczenie?
Krystian,
Ja nie mam.
Jak macie jakieś
no weź sobie. Weź.
Ja nie mam.
leczenie, to mi dajcie.
Jak chcesz, to sobie weź parma tego złotego, jak za moją pompę.
Wezmę ci tego, wezmę ci to.
Szlak, walą do mnie.
No.
Spoko.
Szlak, dedam.
Powaliłem, spoko, nie martw się.
Chodźcie tu, chodźcie tu szybko. Ja mam strasznego loła. Nie wiem, czy ktoś ma coś do leczenia, na przykład jakieś bandaże, czy apteka.
Ej, a ej, macie mnie gdzieś odrodzić?
Nie.
Kurczę, leżę. Powróćcie, górę, górę, górę. Krystian, uważaj plecy.
Dobra, Krystian.
Leży.
Podnieście.
Krystian, weź coś złotego skara.
Czekaj na mnie.
A nie, dobra.
Nie, ja mam auga, ja mam auga, ja mam auga.
To
Dobra, Wojtuś,
Grzesiek,
weź mi
dzięki.
nie ma dzieci.
skara. No, niestety.
Tobie? Chcesz bez auga? Nie chcesz auga?
Nie.
Dobrze żyjesz,
Dobra.
A
Ridi.
Dzięki, Wojtuś.
gdzie możecie, zanim strefa przyjdzie?
W
Na farmie, szybko
Na farmie?
ogóle cię nie możemy uleczyć, bo na farmie właśnie niezbyt.
lecę na farmę.
Jak to nie jest?
Dobra, na farmie da radę, typie.
No bo tam będzie milion typa.
No nie.
No i co z tego?
Chłopy.
Co, boisz się?
Aptekę jakąś.
Nie, wolę po prostu przeżyć niż cię ratować.
A ja wolę go uratować.
Mhm. Bo jestem lepszy niż ty.
Nie, po prostu cię nie lubię.
Mhm. Ty nikogo nie lubisz. Ja się dziwię, czemu nie masz przyjaciół.
Diego lubię. Tak, ja mam 900 znajomych, na pewno więcej niż ty. Dobra, ja cię
Mhm. No
Ja mam
wyciszę po prostu.
pewnie.
5000.
Tak, nie ma po co mi się.
Pewnie same boty.
Ej, Didi, ty potem kończyć?
Tak? Ja chyba skończę powoli, będę się trochę z córką pobawić.
Ty masz córkę?
Mhm.
Z Kimberly.
Z kimi?
Kimberly Aiguyen Bawando. Nie?
Pozdrów ją.
Pozdrowię, pozdrowię.
Kimberly Aiguyen Bawando?
Tak, dokładnie.
To ile ty masz ogólnie lat?
Dokładnie, no.
34.
Ile?
No wiem.
34.
Taki ten, to jest wujek mojej kuzynki.
I ty grasz w Fortnite'a? A ile masz w
Dokładnie.
No.
ogóle subów?
To jest wujek mojej...
Jest to chyba 10.
To jest wujek mojej kuzynki.
Mój kolega ma więcej.
Chłopaki, mamy strefę, także fajnie.
150.
Krystian, on niedaleko, odrodzisz mnie.
No spoko.
Tak samo się nazywam na YouTubie,
Ja ich wyciszyłem.
Nie, nie odrodzę.
jak i na Fortnite.
A zagrasz potem
Duży to jest.
Nie!
jeszcze jeden mecz?
A to wieczorem dopiero pewnie.
Zagrasz potem jeszcze jeden mecz?
Poczekasz, poczekasz, bo to zaraz się odrodzi, zanim ten.
Po trzeciej.
Słabo.
A bo niedaleko jest strefa, nie?
O, strefa jest nasza.
No nie, nie blisko jest.
Jak zdążysz to...
Czy ja bym jak już to mógł grać o 17 może.
Która jest, Dyszek?
Kurde, nie wiem, czy zdążysz.
No to ja też tak będę grał.
Ale to najwyżej apteczkę jaką znajdziemy. Jak będzie. Gdzieś.
Gdzieś typ jest.
Przyda mi się setka.
Gdzie macie?
O dobra, mam setkę. Gdzie oni poszli? Serio? On poszedł... Idiota.
Podnieś go, no.
Typa!
No co wyzywa?
Typa widzę. Szlak, nie trafiłem.
Krystian już chyba jest?
Ktoś tu strzelał do mnie.
Ej, ktoś strzelał.
No ja też tak słyszałem właśnie.
Słyszałeś to? Ej, co? Co? Tu jest! Tu jest! Tu. Widzę ich. Znaczy nie widzę. O, widzę ich, dobra.
Już!
Tu są.
Się kartać już możesz.
Szlak, spróbowałem.
Szybko, leż.
Leży. 370.
Zdążymy, Krystian.
No, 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 no. Lecimy.
Dobra, dobity jeden.
Jeden załatwiony.
I co, nie zdążymy?
Jeszcze jeden został.
A ja nie zdążę.
Ulala! Próbuje mnie zdjąć.
Ja mam 14 HP.
Dobra, lepiej się z nim nie bij.
Gdzie on jest?
Lepiej się z nim nie bij, ja go spróbuję zdjąć.
Gdzie on jest?
Dyszek, ja mam tu dwóch typów, pomóż mi.
I przy ich lutach.
Tu też jest.
Kurde, spróbowałem.
Nie, tylko mnie.
Kurde, no w ogóle oni se poszli gdzieś. Krystian, nie, ja nie gram z nim.
Szlak! Och, ciężko będzie.
Lidia go w.
Bo jest ogarnięty. Dobra. Nie wiem, jak ty go zabiłeś, ale okej.
Siadło. Mam mało snajpy.
To jest dobre, tak jak ty.
Chodź, bo zbieramy mam ten. Poty.
Amunicję, no.
Reedy lepsza snajpa.
My to sami wygramy.
Nie wiem, czy wygramy, zobaczymy.
No jest chyba challenge.
Ej, mogę tą potę? Czy ty ją chcesz?
Zmieniliśmy sobie niebieskie bronie.
Dobra, weź sobie.
Ja ją wypiję szybko.
Czy ja miałem fioletowe akurat.
Ale weź pierwsze małe może.
Uważaj, bo ktoś do nas strzela.
Ej, uważaj, typo! What? Nie widzę go.
Jak się dalej wychodzimy, bo i tak już nie zagramy.
O, widzę go. Dobra, tu jest.
Czekaj, poczekamy.
Ja już wyszłem, bo Ryty zaraz skończy i to nie ma sensu już, bo
Dobra, leży.
Nie, chłopaki, kończę, ja tylko chcę zrobić tą misję.
Ryty zaraz skończy. No właśnie, i Ryty później już nie będzie grać.
Ej, masz dużo tego? Masz dużo ammo do snajpy, bo mogę ci pożyczyć.
Amo byś mi dał. Amo byś mi dał do snajpy.
No, mam 99, to ci mogę z 20 dać.
A, Ryty, wiesz co?
Chcesz? Czy
Dobra.
Wdzięcznemu się mikro zepsuło, bo napisał na grupie.
więcej chcesz? Dobra, dam ci jeszcze może 10.
Dobra, rozumiem. Chodź do strefy.
Spoko.
Masz jeszcze tu 13, chodź.
Krystian, poczekamy, okej?
Jeszcze weź sobie.
Ty jesteś w lobby?
No, jestem.
Ja oglądam.
Uważaj.
Poczekamy, oni zaraz pewnie łączą.
Niech ktoś tam nas tu się
Dobra.
Jeszcze macie trzech typów.
kampi.
Trzech typów mają, Krystian.
Serio? Ale to wygrają.
Mogłeś nie wychodzić, bo jak będzie win, to...
Ale nie, bo ja już wchodzę i będę oglądać.
Ej, widzę typa, mogę strzelać? On mnie też widzi. Trafiłeś go?
Nie.
O, chłop prawie dostał.
Jeszcze...
Tu jest, podjeżdżają nas.
Ej, podjeżdża mnie, pod szlak, mam loła.
Leżę.
Jak? Skąd?
Tutaj.
Będziecie mieć drugie miejsce.
Będziemy mieć drugie, no. Uważaj, bo jest ich dużo.
Wiem, widzę.
Skolapsują go.
Szlak.
<laughs> Jeszcze umrze? <laughs>
Nie daj się, Wojtek. Nie daj się, Wojtek, bo musimy wygrać to.
Nie, nie mam szans.
Drugie
No
Jaki dobry
miejsce,
nie, nie miałem
człowiek.
kurczę.
szans. No i było
Ale
Ich było czterech.
milion, no co ja ci poradzę?
Żebyśmy tego wtedy trafili, to by było.